Rozkwitające myśli na dziś, odcinek 5.
Kiedy czegoś gorąco pragniesz, to cały wszechświat działa potajemnie, by udało Ci się to osiągnąć. Paulo Coelho.
Większość z nas pewnie o nim słyszała, ale czy możemy dowiedzieć się o nim czegoś więcej?
To, co słyszeliśmy, a być może czytaliście książki jego, to jest właśnie to, że jest on pisarzem, brazylijskim pisarzem. Natomiast to, czego może nie wiecie, to jest to, że od zawsze miał plany i bardzo chciał zostać pisarzem. Natomiast jego rodzice tłumili jego zapędy artystyczne, tłumili jego pomysły na to, by pisać książki i przez to wylądował w szpitalu psychiatrycznym, gdzie po jakimś czasie w końcu lekarze stwierdzili, że nie jest to miejsce dla niego, czyli ten szpital psychiatryczny nie jest miejscem, w którym powinien on się znajdować.
Na podstawie jego książek powstało kilka gier komputerowych, m.in. Pielgrzym. Ale wracając do tego cytatu, kiedy czegoś gorąco pragniesz, to cały wszechświat działa potajemnie, by ci się udało to osiągnąć. Siła naszych myśli jest niezmierzona. I jeżeli z determinacją podejdziemy do naszego celu, zaplanujemy go pieczołowicie, będziemy kontrolować, czy wszystko idzie zgodnie z tym, co zapisaliśmy, to się po prostu wydarzy, bo wszechświat będzie stwarzał nam warunki sprzyjające. To tak jak zasadzimy jakieś ziarenko i wstawimy je do szklarni. Tam są warunki po to, żeby wzrastać. Dlatego nasze myśli bardzo często są dla nas taką szklarnią, po to, żeby sobie stworzyć odpowiednie warunki do tego, by rosnąć. I to tylko od nas zależy, czy znajdziemy się w takiej szklarni rozwojowej, czy znajdziemy się na skale rozwojowej, gdzie tak naprawdę wszystkie nasze działania mogą być torpedowane. Zależy to tylko od nas.
Od naszego umysłu, od naszej siły naszego umysłu będzie to zapewne wszechświat będzie nam sprzyjał. Natomiast w pierwszej kolejności warto sobie przyziemnie też spojrzeć w tą stronę, że to ja mam największy wpływ na swoje życie i przede wszystkim wpływ na swoje myśli. Czyli to ja wybieram, o czym chcę myśleć i co prawdopodobnie w przyszłości ma szansę wykiełkować i mamy szansę to zrealizować. Także weźcie sprawy w swoje ręce, marzcie o tym, co rzeczywiście chcecie zrealizować, ponieważ wszechświat, ten, który dookoła patrzy, on widzi, o czym marzycie i on będzie w tym kierunku Was wspierał.
Często słyszymy, że myśli w głowie pojawiają się same i z uwagi na to, że same się tam pojawiają, nic nie możemy z tym zrobić. Ale czy to ktoś za nas decyduje, za czym podąża nasza uwaga? To my decydujemy. Jeśli myśl jakaś w głowie, która się pojawi, nie jest tam mile widzianą, możemy powiedzieć: okej, rozumiem, że tu jesteś, ale ja ciebie nie chcę i nie będę myśleć dalej w tym kierunku. Dlatego to od nas zależy, w którym kierunku pójdziemy. To tylko i wyłącznie my o tym decydujemy. Tylko musimy wziąć za to odpowiedzialność i za nasze myśli.
To tylko my o tym decydujemy.
Warto dlatego zarządzać swoimi myślami i tym, co Wam się w głowie pojawia, bo na to, że to się pojawiło, ma wpływ otoczenie, perspektywy, w których znajdujecie się, przekonania, przeszłość, to, gdzie pracujecie, to, kim jesteście. Natomiast to, co z tym zrobicie, zależy tylko i wyłącznie od Waszego rozwoju i od tego, co chcecie z tym zrobić i na co będziecie mieli odwagę zdecydować się.
I dziś przekazujemy stery waszego życia w wasze ręce i pilotujcie tam, dokąd chcecie dolecieć.
Dziękujemy bardzo.